Hello dear friends, my name is Artur Cygert and welcome to another episode z gry Original War Multiplayer. Na, kolejna gra na wieczorku u Winsona. I kolejny tutaj piękna mapka. Mm, to jest powrót do przeszłości. Mapka A B Alien Base. Mm, tutaj, na której środku jest cyber, tego nikt nie wydobywa. A spada tam dużo skrzynek. Dobra, <clears throat> górny skład decyduje się tak. Rambuła, Rusek, niebieski kolor. Obok niego Edmunda Czebaryłka, Amerykaniec, żółty kolor. I Devio, Rusek, jasny niebieski kolor. Na dole mamy Serpenta, Rusek, który jest raszowany przez Devio. Sprawdźmy sobie tę akcję. Bo <laughs> Serpent nie zbudował zbrojowni. Jest atak pistolety. Pistolety kontra karabiny. No, pistolety wygrały w takiej sile. Jest rush, proszę państwa. Pospolite ruszenie serpentowskie. Zabija w Devio. Devio ginie. Gleba, gleba. Jest pod, pospolite ruszenie z drugiej strony. Devio rusza na front. No i tutaj Serpent traci. Powinien po, tej, po tym zabójstwie Devio już uciekać. Wow. I Serpent chyba jedne, jedną postać, którą zbiera skrzynki, więc może jeszcze wróci do tej gry. Traci kolejny postać. Czemu on się bije, kurde, z Devio? Nie wiem. Choć się domyślam. No i jest kolejny, kolejny szturm pistoletów. Tylko dzięki, Serpent. Kurde. Se pokomentowałem, nie? Rambuła, rob coś. Rob coś. Rambuła. Score player. Score player tutaj pomaga Serpentowi.
Słuchaj, player atakuje Dev. Nie, no to na pół-, południe już jest stracone. Serpent ma dwóch ludzi. Edmund graj, kurwa. Edmund? Gdzie jest Edmund? A, tu jest Edmund. Okej. Okej, okej. Dwóch ludzi. Albert Bart Barbakow, Barbaklas. Piąty poziom, inżynier oraz naukowiec i mechanik, trzeci poziom, Olga Dem-, Demitow. Będzie badanie na rozwinięcie technologii na poziom pierwszy. Wyjdź no, kurwa. O, będzie coś innego badanie. Będzie badanie języka małpoludów. No, wypierdolę. Nie chcesz elektrowni? O, są jakieś zaczepki. Sojusznicy nawzajem siebie atakują. Sabotaż! Rambuła sabotuje. Co tu się dzieje? O, pospolite, co to? Nie mów. Co robi? A? Przepraszam bardzo. E, P w ogóle już tam środek inżynierami. Każdy ma skrzynkę. Soldier War tu się robi? Dobra, to jest najbardziej głupia gra w komentowaniu, ale przynajmniej są jakieś pojazdy, legionary, <laughs> buduje miotacze ognia. Będzie palił tutaj, mam nadzieję, że Devio, który na pewno nie raszował. Nie, nie raszował. To, to, to tymi trzema ludźmi to nie był rush. To było tak zwane gościnne, gościnne przywitanie. No ale chyba mógł trochę szybciej się wycofać. Mógł zabić tego żołnierza od Devio i, i by jeszcze miał. O, i tutaj Devio odkryje. A, a, i tutaj rusza już żołnierz Aleksiej Dedzmakow. Będzie atak, będzie budowanie zbrojowni. Sklep jest za, za, bli, za blisko budował tę zbrojownię. Za blisko, kurde. Zbrojownia obok, obok zbrojowni powstaje. Jezus, co to za S W?
Będzie rozmontowywanie. Montuj to! Rozmontowuj to! Taś, co? Rozmontuj, rozmontuj to! Montuj, montuj! Monter, monter. Teraz buduj zbrojownię. Znowu serpenta. Dobra, dalej nie ma zbadania języka małpoludwa, ale nie będzie chciał małpki zrobić. Nie, square player. Porażka, porażka. Powinien zabić wroga, a nie siebie. Dobra, Legionary, pokaż, na co cię stać. No, no, no. Devil zaraz wykluczy drugiego gra gracza. Albo bardzo go, bardzo go, bardzo go, bardzo go osłabi. To remont chciałem zrobić. Przepraszam pana. <laughs> Rozebrać pan zbrojownię? Syn młynarza tutaj widzę w dobrej... Dobry vibe ma dzisiaj. <laughs> Devil tutaj postawił zbrojownię na, na tak zwanej górce. No i jest oswajanie małpki. Serpent się będzie bawił planetę małp X D. Jest też zbudowany szyb naftowy oraz kopalnia syberytu. Serpent, uważaj! Serpent! Bo cię atakują. Będziemy ci przyjmować magazyn. Dawaj małpa, dawaj małpa! Dawaj małpa, dawaj małpa. Bij, bij. David dalej gra w grę Call of Duty Unleashed Offensive. O! Nie, no co to za, co to za, co to za, co za gra? Legionara, myślałem, że zaatakujesz tutaj Devio. To ja mam mniejszą siłę ognia niż Rambula.
I tutaj y, pomoc od Edmunda. To będzie zaraz spalona tym miotaczem ognia, który został, został naprawiony. No może nie do pełni, ale na pewno się uda. No i jest S W, S W. Jedyny, który się wyłamał, to właśnie ten miotacz ognia od S W. Nawet to jest nawet D S W, bez koszar. <laughs> Rush. Rambuła, masz koszary, kurwa. Rambuła. Masz koszary. Ale on chce, on chce grać bez koszar. Dobra, jest, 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 jest budowanie kosza na platformie, ale tu już wbija. Gra się już wkurzył i wbija tutaj żołnierzami, ale chyba nie ma min. Tak mi się wydaje, że nie ma jeszcze min. No chociaż może mieć miny. O, kolejne pojazdy bojowe. Edmund to Czebaryłka wbija jak do siebie tym ciężkim działem. Co tam Serpenta? Serpent musi uciekać. Serpent prawdziwy. <laughs> Serpent. Serpent w ogóle ma prawdziwą rodzinę. Mężczyzna rudy, Albert Barbakow. Kobieta bez... No, takie mikrowłosy, tak zwane. Olga Demitow z okularami. No i dziecko i kwas, małpolut. Dziki małpolut. Starają przetrwać te trudne czasy. Głowa rodziny buduje tutaj dom. E, tutaj żona podaje leki e, mężczyźnie, który jest ciężko chory. O, budowanie kolei, budowanie kurowa. Budowa kurowa. <laughs> No i małopolut, który no jest dzieckiem, tak? Czyli nie ma za, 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 za dużo robić. Niemowla, nie, małe dziecko w sumie, bo tak chodzi jak małe dziecko. Hmm. Będzie chyba tata idzie <laughs> z dzieckiem na spacer. Będzie tutaj e, zwiedzał świat. Nat-, natknie się, w pewnym momencie natknie się na wrogo nastawiony, nastawionych ludzi. Matka została w domu sama. Pewnie płacze za swoim dzieckiem i ojcem. No niestety.
Ty, dobrą łapę ma to dziecko. Nie, niezłą łapę ma. Ćwiczyło dużo na siłowni chyba. No bo niezłą łapę ma. Patrz! Patrz, co robi? Mopolut! Mopolut, co ty robisz? Zostaw to działo, ty! Nie bij ich, małpa, bij! <laughs> Co robi? Naj, największa kontra na ciężkie działo. <laughs> Małpolut. A nie, drugie ciężkie działo jest. No niestety, dziecko... Dziecko zginęło. <laughs> Dziecko Serpenta, znaczy dziecko Alberta i Olgi zginęło niestety. Nie miało rodziców przy sobie. Będzie tutaj chyba od Scorpio zeszły się, yy, zrespiła się postać przy tym składzie chyba. Albo tam szła go odczarować. Największa, największa tutaj akcja się dzieje pod bazą Legionare. Yy, niszczenie miotaczy ognia tymi pojazdami edmundowskimi, no i koszarami, które mają naprawdę duży zasięg z tych, z tej platformy. Pomaga Square Player, który razem zostało cztery post- <laughs> cztery postacie zostały. O! Druga rodzina przyłączyła się do, do tutaj budowy domu Serpenta. <laughs> Budowy nowego Kurowa. Jest to Vera Korostelew i Igor Preus, którzy będą budować dom Serpenta w Kurowie. Nie wiedziałem, że Kurów jest koło, koło domu Scorpio. No i ojciec znowu idzie. Nie wiem, czemu on tam szuka naszą bułą. Zabrać nasz las. Tym polskim <laughs> Ej, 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 ej! Cicho, cicho, cicho. Cicho, cicho, cicho. Sąsiad wbił na chatę. Wybił mu dwa, dwa, dwa telewizory. Wbił na chatę i został w chacie. Teraz Wiksa. No niestety ojciec jest bez żony. No żona już jest samotna. Będzie musiała też zmienić profesję za niedługo. Z, z, z sanitariusza, tudzież yy, pielęgniarki. No musi też trochę ciepła w domu zrobić, tak? Musi napalić w piecu. No Galwy nie ma jak napalić w piecu, więc musi Serpent palić w piecu. Serpent. No i ojciec może, może to, może jeszcze się uda mu jak... Nie. Ojciec zginie. Sama żona została, czyli mąż zginął. Sama żona została, Olga Dymitkow. Druga rodzina stara się pomagać jakoś, mm, chronić yy, serpentowską rodzinę. To jeszcze postawienie, postawienie domku, domku z bronią, tak zwanej strzelnicy. Jest to duży fundusz. Nie wiem, Devio psuje zabawę, tak. Multikonto Langa psuje zabawę. No i tutaj Scorpio Player tutaj też postanawia zbudować tutaj mm, strzelnicę dla właśnie tej Olgi, która może, może, może jej marzeniem było właśnie mieć rodzinę, nie udało jej się, więc teraz będzie ruszać na front. Albo nie, ona ruszy sobie do, do bazy kolejnego z, z jego przyjaciół, do bazy Legionara. Będzie na pier-, pierwszy raz w życiu zobaczy jakieś maszyny, maszyny, z, o, które plują ogniem. I tam postanowi założyć nowy dom. To jest jeszcze naprawianie. Ponaprawiał sobie trochę skład. No i u, rodzina Scorpio zginie. Vera i Igor. Niestety zostali tutaj wplatani w jakąś walkę plemion łebczańskich. Niestety giną. Obydwoje zginą niestety. I... Ale zostaje jeszcze dwóch. Serb. Olga tutaj kradnie. Czyli jej, jej... Ona nie chce mieć karabinu w ręce. Ona, ona gra w G T A chyba, na V R-ze. Sobie tutaj śmiga, ale to nie jest, to nie jest V R, to jest prawdziwe życie, Olga. Musisz się zastanowić nad, nad swoim postępowaniem. Będzie teraz... Co robi? Zwiedza świat chyba, patrzy, co tu się dzieje. Na do... Tutaj na, na dole chyba będzie coś stawiać. Sprawdźmy. Tak. Tu na samym końcu schowa się w pojeździe tutaj. Będzie opłakiwać stratę swojego męża, swojego dziecka. Będzie przygotowywać się na kolejną, ostatnią, ostateczną walkę w, w, z siłami swojego sąsiada. Wiadomo, sąsiad największy wróg. Tym sąsiadem okazał się najpierw Devio, a potem Edmund, który ma składu. Okej. Okay. Odkryją kryjówkę Olgi? Czy nie odkryją? Czy po prostu wjadą sobie do, do bazy Skorpia, do jego, do jego miejsca zamieszkania, zniszczą ją, spalą wioskę. Niestety, ale a Skorpio już tam nie ma. Skorpio już to, już to przewidział i sam i zginął na polu chwały. Ostatni, który, który ma swoją, swoją wioseczkę, to jest Legionary, który jako jedyny tak bardzo nie ucierpiał od tych, od tych sąsiedzkich pojedynków. On sam wolał, wolał mnie samotnie, wolał samotnej graszki, sam ze sobą grał. Ale niestety, teraz kolej na niego.
Sąsiedzi. Okej. Okay. Rusza. Olga rusza dalej. Olga tutaj ukryła się. I teraz będzie przemykać powolutku. Prawdopodobnie na sam środek. Nie? Będzie atakowanie dźwigu. G T A. Niestety misja chyba będzie niezaliczona. Serpent nie zaliczy misji. Olga tutaj próbuje jeszcze uciekać, próbuje strzelać. Wsiada do miotacza ognia. To był strzał oddany celny, celny strzał. On, on myślał, że to będzie tak zwany mm, one shot. Strzeli w głowę, niestety nie strzelił w głowę. Niestety, Devio okazuje się lepszym rajdowcem niż ta Olga. I Olga po stracie swojej rodziny ginie w cierpienie, cierpienie młodej, młodej Olgi. Można by taką książkę napisać, tak zwany sequel do prequel do książki Siedmiu, Siedmiu naukowców w bunkrze Konstantego K K. No i Serpent został pokonany. Na placu boju został jedynie Legionare, który jeszcze tutaj broni się. Czy on nie wychodził? To był ten, co wychodził, nie szybko. Okej, to był ten, co szybko wychodził, teraz nie wychodzi. Ciekawie gra, ciekawe zachowanie tego gracza. Te panie. Te panie spowalnianie. Legionery nie wie, nie wie co robić. Opuścił, opuścił grę. Piękna gra. Dobiega końca. Jeszcze de-, małpy Devio maszerują. Marsz, ostatni marsz Entów zakończy się ich zwycięstwem. Dziękuję.